I trzyma to tylko taśmę. A z tego zrezygnujemy na ten moment. Tak. Wszystkie chyba są tego samego zdania. Co mniami? Kusi, co? Ja cię prądem muszę walnąć. Tak nie może być. To mi pastuch przestał działać. Wszystko przez mniami. Kurczę. Wszystko przez nią, bo ona pokazała, że można tam jakoś, ona pod tym przechodziła, się przyciskała i wiecie, ten impuls idzie co sekundę załóżmy. I jeszcze musi dobrze przez futro. Właśnie one gęstsze futro chyba już mają. I nie zawsze walnie, więc mniami zaczęła przechodzić, bo ją nie kopało i tak pokazała, kurczę, wszystkim, że coś się da jakoś przekroczyć tą barierę nie do przejścia. I zaczęły kombinować i Aria jak zwykle pierwsza do nabrojenia, no i zaczęła skakać i później tam małe też zaczęły się przyciskać i tak wyszło, że to kurde słabo działa. Na razie ich nie puszczę, bo mnie nie będzie, ale później wrócę, to wezmę, włączę i zobaczę, nie? No, chyba przypilnować najlepiej, żeby kopnęło każdą jedną. To one sobie może skumają, że lepiej tam jednak nie podchodzić. Nie wiem. Zostawić płaszcz. Płaszcz się przyda jeszcze. Emi. Zobaczcie, jak Emi ładnie wygląda z obrażą. Co, się podobasz wszystkim, już nie musi się głaskać, ty. Piękna jesteś kuza. Piękna jesteś kuza. Tak, Emi, tak. Niedługo do Stanów trzeba lecieć tobie. No, ale futerko zdrowe. Ale zdrowe futerko. Plamki jak już się ładnie wybarwiają. O, jest nasza gwiazdka. Alia malutka, śliczna kuska. Oby zimę przetrwała. Oby zimę przetrwała. Jakoś zbudowała masę. No póki co to tak kurde słabo to wygląda. Paszy też nie chce za bardzo jeść, się kręci, gryzie, ale łysy trochę silniejsza, ale też takie to słabizny. No kurde, w porównaniu do Emi to w ogóle masakra. A przyjemna jest to koza normalnie, taka towarzyska, że tylko ją głaskaj, tylko głaskaj. Zobacz, co ona robi, już się chce wyginać. Zabieram płaszcz, bo mi zeżrą. O. Idziemy. Po drzewka trzeba jechać. Jeszcze kapustę im rzucę. Uff, miał zajęcie, się wkurzą.
Co, Abi? Pilnuj lisa. Pilnuj lisa. Dobrze. Pilnuję, pilnuję. O. Później jeszcze skrzyneczkę pozbieram, na dzisiaj wystarczy. O. Kapucha. Jeszcze gruntowe pomidory rosną farmera, zobacz. Wszystko jest. Wszystko jest. O. Me. O. Macie, Emi, macie, macie. Starczy. Na razie. Co mniami? Nie? Wariatko mała. No Emi i mniami. By się przydało zakocić też na wiosnę. Ładne kozy. Oj, dylematy z tymi kozami. Się chce i się nie chce. Wiecie, się chce tych małych i mleka, ale później to dorasta i jeszcze kozy jak kozy, ale z koziołkami problem. Dobra, lecę. Tak, proszę państwa. Lecimy ostro. Z taktycznym zasadzeniem. Mamy brzoskwinie soczysta. <laughs> Taka odmiana. Prunus persica. Soczysta. Takiej nie znałem. Był jeszcze harnaś. A, jest harnaś. Czyli wziąłem harnasia. Prawdopodobnie mam jedną. Harnasia. Ze wszystkich jestem swoich zadowolony, więc się nie obawiałem. A tej soczystej, kurde, nie widziałem jeszcze. Także zobaczymy, co będzie. Na razie rozpakujemy, wsadzimy do wody i chyba jutro będziemy sadzić, bo mam większy plan na to, nie? Więc nie ma co się śpieszyć. O. Najważniejsze rozpakować, nawodnić, znaczy żeby korzeń się opił, nasiąkł wodą. A wtedy powinno wszystko w porządku się rozwinąć, się przyjąć. O.
Kłapouchy farmerskie. Kurczę. Dopingują jak mogą. Jeszcze nie wsadzę, już obgryzą jak wejdą. Oki. O, to. Co, Pauluś? O, królik siana chce. Dobrze, malutka, mówisz. Masz zając. Chodźcie, ja wam pastwisko dam. Prąd włączony. Teraz zobaczymy, co się wydarzy. Co się wydarzy. Idziemy, chodźcie. Testerki wysokich napięć. Nie. Niami. Niami, chodź. Niami. Chodź. Tutaj. Dotykać kabli. Po kolei. Chodźcie. Piękne pastwisko. One nie były tutaj z 2 tygodnie. Bo nie chciało mi się ich tutaj pilnować. Wyskakiwały. Ale już dużych szkód nie wyrządzą o tej porze roku. Więc można zaryzykować. Tu jakaś koniczynka, jakieś kwiatki, kurcze, bogactwo. Niami. Ty też idź. I ty idź też. Idźcie, zobaczcie, co tam się dzieje. Czy na paszę? To chodźcie, owiec wam dam. Chodźcie. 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 Miniaturki.
O. Niami. Kurde. O Jezus. Idźcie, idźcie, wszystkie się najedźcie. Chociaż tobie to szona gotowa na samca. Idź, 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 się dopchasz. Uwierz w siebie. Będzie dobrze. Przymknę je na trochę w takim razie. Niech się najedzą wszystkie. Już. <laughs> Zielona trawka kusi. Wiecie, im dalej, tym słabszy prąd. I najgorsze, że musi, wiecie, dotknąć odpowiednio. Przycisnąć do skóry, że prąd walnął. Już obroże byłyby lepsze, ale to drogie rozwiązanie. Kabel puścić, obroże dać i niech wali prądem. To by było wtedy pewne. Ale to pewnie sama obroża ze 150 zł kosztuje. Ciekawe. Aha, aha. Wysoko teraz sznurek puszczony. A, kombinują, kombinują. Już tutaj się nie podoba. Tyle miejsca nie. Tutaj nic nie ma. Trzeba szukać. Zobacz. Za łatwo dostępne, żeby to było dobre. Trzeba szukać gdzie indziej. No, już wiedzą, że tam są maliny, tam są te winogrona, tam są śliwki dzikie. Są obgryzać i siano sterta. Szaria myśli. O, ładnie walnęło. Dobrze. <laughs> Tinka dostała. Kita w górze. Kiedy są sprytne stworzenia. Siebie nawzajem alarmują. Idę pomidory zbierać.